Gościnny Zambrów zaprasza na 26 dni miasta Zambrowa. Od soboty 10 czerwca do niedzieli 11 czerwca mnóstwo fantastycznej zabawy. Na terenach zielonych atrakcyjna strefa rozrywki i zabawy, koncerty, turnieje, konkursy. W sobotę 10 czerwca na Targowicy Miejskiej w Zambrowie od godziny 10 do 15 Motokropla. Akcja zbiórki krwi. Od 15 do 18 wystawa motocykli. Na scenie plenerowej od godziny 16 konfrontacje kulturalne młodych talentów Miejskiego Ośrodka Kultury w Zambrowie. Występ studia muzycznego Art oraz laureatów drugiego Ogólnopolskiego Festiwalu Przebojów Agnieszki Osieckiej Zielono Mi. O 19 wielka cygańska rewia Patrycji Runo. Gwiazda wieczoru zespół Piersi. W niedzielę 11 czerwca od godziny 10 w Miejskim Ośrodku Kultury w Zambrowie 26. Międzynarodowy Otwarty Turniej w brydżu sportowym o Puchar Burmistrza Miasta Zambrowa. Na scenie plenerowej na Targowicy Miejskiej od godziny 16 konfrontacje kulturalne młodych talentów Miejskiego Ośrodka Kultury w Zambrowie. Pokazy tańca nowoczesnego, towarzyskiego, gimnastyki artystycznej, baletu, Zambrowskiego Klubu Karate Kyokushin. A zagrają Intense Sensation. Gwiazda wieczoru Paweł Stasiak z zespołem Papa D. Imprezuj z nami na Dniach Zambrowa. Organizator Miejski Ośrodek Kultury w Zambrowie, patronat honorowy Burmistrz Miasta Zambrowa. Zapraszają na 26 Dni Zambrowa. Patroni medialni: Grupa Medialna Narew, Radio SK Łomża, Monitor Zambrowski, Zambrowski Portal Internetowy Zambrowiacy.pl. Sponsorzy 26 Dni Zambrowa. Sponsor główny Kompania Piwowarska, producent piwa Żubr. Sponsorzy strategiczni: Dobroplast, Fabryka Okien Spółka z o.o. oraz Zakłady Produkcji Kruszyw Rupińscy Spółka Jawna w Szumowie. Sponsorzy: Bank Spółdzielczy w Zambrowie, Casablanca Catering, Hurtownia i Centrum Ogrodnicze Zorza, Rolnictwo, Ogrodnictwo, Sadownictwo. Kulesza Development, lokalny deweloper w Zambrowie. W ofercie mieszkania w zabudowie wielorodzinnej oraz domy w zabudowie szeregowej. Szczegóły na stronie www.kuleszadevelopment.pl oraz pod numerem telefonu 570 820 854. Ewa Druk, producent opakowań foliowych, w tym kompostowalnych i biodegradowalnych. Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Anna. Market Żelazny, Zambrów, ulica Targowa 13. Centrum Handlowe Gregorek. Golchem Market Budowlany. Hydronic Systems, klimatyzacja, pompy ciepła. Autoryzowany serwis Toshiba, Łomża, ulica Szosa do Mężenina 39. PHU Auto Moto Spółka Cywilna, Stacja Kontroli Pojazdów, Zygmunt i Hanna Wszeborowscy, Zambrów, ulica Fabryczna 2. Choiński Bramy Garażowe, sprzedaż, montaż, materiały budowlane, Erkado. Lewiatan.
Fabryka jedzenia, restauracja i hostel. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z o.o. w Zambrowie. Zakład Cukierniczy Anna. Centrum Ubezpieczeń Ekspert. Zambrów, ulica Wyszyńskiego 3A. Klimatronik. Klimatyzacja, wentylacja, rekuperacja. Artur Zawadzki, hurtownia elektrotechniczna Elzaf. Zambrów, ulica Magazynowa 1. Handel artykułami przemysłowymi Kołakowski. Zaopatrzenie rolnictwa, dystrybucja materiałów budowlanych oraz pokryć dachowych. Wola Zambrowska, ulica Spokojna 4. Przybywajcie do Zambrowa!